Również program obrony powietrznej, więc tych wątków jest naprawdę bardzo wiele i liczymy na to, że takie połączenie sił i środków da swoją wartość dodaną, jak to się ładnie mówi.
Panie generale, mówi pan o tych sprawach związanych z kosmosem. Jakiś czas temu, można powiedzieć, rozbawienie części mediów wywołała informacja, że Sejm chce powoływać jakąś komisję związaną z eksploracją kosmosu. A przecież na dobrą sprawę Polacy mają spore już osiągnięcia w tej dziedzinie, o których jakby niewiele osób słyszało tak naprawdę.
To prawda, to powstała międzyparlamentarna grupa do spraw badań kosmosu. Parlamentarzyści i senatorowie, i posłowie tworzą tą grupę. To jest nieformalna grupa, bo to nie jest zespół, tylko to jest grupa. Rzeczywiście ci parlamentarzyści postawili sobie za cel całą legislację, bo tego nie ma. Nie ma żadnego prawa kosmicznego w sensie takim, co, kto, jak, czy Polska Agencja Kosmiczna, czy kto ma tym wszystkim kierować, kto odpowiada za udział Polski, bo Polska już jest w Europejskiej Agencji Kosmicznej, prawda? Już mamy swoje składki. Dobrze by było, żeby mieć swój również odzysk z tych i korzyści płynące ze wspólnej eksploracji.
I porządek.